Kologę, pani kochano. He. Chciała pani na szybko rozdwa jakoś i deskownicę zamontował, no to jest. He. Teraz takie wysły w modzie, he. Chińczyki produkują. Wie pani, o co chodzi. Troszkę można wyżej, jak to większy, jak ktoś mniejszy, to opuścić, he. Szlak trafi. Może se pani się tam wyłożyć i do futerka se zbliżyć, jamę rozszerzyć i, i pukać ile wlezi. Normalno deskownicę by się nie dało, he. Jak pani nie wie jak? No to niech pani skakuje, ja pani pokozę. Ja mam czas. He. Co mnie pani kochano obchodzi, że pani ma chłopa, he? Ja pani chcę pokazać, jak się obsługiwać. To ci ja się z panią we wannie nie będę żenił, he. Pokozę pani i tyle, he. Szlak trafi, i od żonacki to z daleka. Już się pani rozłożynił, he. To mnie tak łoskubała, że zem w zimę w sandałach chodził. Chciałem nogi umarznąć, he. Pani wskakuje roz dwa, piętnaście minut, pokozę, jak się pukać, he. I tyle, nic więcej od pani nie chcę. Rozliczymy się i jadę, he. Żonacki się pani zachciło. Poza tym ja widziałem tego pani chłopa, he. To wyglądał on tak, jak by go na niedzielę do wiadra wsadzili, próbowali skubać, a on wziął ucik. He. Ledwo na nogach stoi. Pani tu skakuje, jamę rozszerza i o pani ino pokozę, jak się puko i o jadę, bo pani se za dużo do głowy widzę na biro. Szlak trafi.